Cześć, witajcie na kanale C T G T V, ja jestem Jacek i pokażę wam dzisiaj kolejny efekt ze stajni Iana Ridera, a będzie to kopia klasycznego Chorusa od Bossa. C E dwa. Serdecznie zapraszam. Na początku szybki unboxing. Kupując efekt od Iana Ridera dostajecie go w gustownym pudełeczku z piękną grafiką. Tutaj dostajecie, macie opis wszystkiego, co tutaj się w środku znajduje, czyli efekt, yy, numer seryjny, data, dla kogo, przez kogo zrobiona. Tutaj macie ładny Q R kodzik, tutaj macie oczywiście taką yy, szybką instrukcję co, gdzie, jak i po co, czyli yy, jakie zasilanie, czy prąd stały, czy prąd yy, przemienny, jakie napięcie, yy, jaka polaryzacja, czyli plus na zewnątrz, minus w środku, standardowa, i gdzie jest wejście w le-, z lewej czy z prawej strony. To oczywiście tutaj mamy z prawej strony, czyli wszystko standardowo. A co w środku? Efekt zapakowany w woreczek, a w woreczku jak zwykle efekt z przepiękną grafiką, nakładka muerowska, żeby się łatwiej naciskało, i oczywiście kostkę Iana Ridera, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Czyli taki oto zestawik dostajemy za każdym razem, zamawiając efekt u Iana. No dobra, a co o samej kostce? C E dwa Chorus Ensemble, to się chyba tak nazywa. Jest to kontynuacja Bossa C E jeden, a Boss C E jeden to było nic innego jak, yy, kostka, układ wyciągnięty z Jazz Chorusa Rolanda. Ale C E dwa jest już trochę inny, nie jest już, y, kopią identyczną jak C E jeden, nie jest kopią C E jeden. Zostały trochę zmienione średnie częstotliwości z tego, co wyczytałem. Nie miałem nigdy C E jeden, więc nie jestem, i Rolanda Jazz Chorusa też nigdy nie miałem, więc nie powiem wam dokładnie, co, tu, co tutaj jest innego. Ale miałem Bossa C E trzy, nie wiem, czy ktoś miał kiedyś tą kostkę, ta kostka taka ma cukierkowe metalik, wykończenie w kolorze metalik i po prostu jest przefatalna, tam jakby w ogóle Chorusa nie było. A co w tej kostce mamy? Nie jest to totalna kopia C E dwa, mamy w C E dwa mamy tylko dwa potencjometry, rate i depth, tak jak tutaj, a tutaj mamy w kopii mamy dodatkowy przełącznik, którym mo-, możemy odpalić vibrato.
No, jest to podobny efekt, ale zdecydowanie bardziej gitara jest rozstrojona, czyli mamy jakby efekt, jakbyśmy machali wajchą. Co o samym C E dwa był produkowany, znalazłem jakieś dziwne, mieszane informacje. Raz piszą, że do osiemdziesiątego drugiego, raz do dziesiątego, najpierw była japońska, później tajwańska wersja, więc jak zwykle zresztą u Bossa wszystko namieszane. Ogólnie kostka cieszy się wielką, ogromną popularnością, wspaniałą. U nas widziałem chyba sześćset złotych używana. Na mnie Mojo Vintage nie działa, więc lubię takie kostki. A ja jak zwykle dobre złącza, wejście, wyjście, true bypass, diodka, przełącznik, no i oczywiście customowa grafika, taką jaką ktoś sobie zażyczy. Ja tutaj mam dzisiaj anim, anime japońskie. Prześliczna kostka w ogóle została chyba u mnie, chyba że ktoś się uprze i będzie bardzo ją chciał, ale nie, raczej nie oddam. To co? Przejdźmy do próbek, próbek, grajmy próbki. Słuchajcie, nie będę testował tej kostki na przysterze. Uważam, że chorus na przysterze to nie jest najfajniejsza opcja. No, chorus najlepiej sprawdza się w lekkim, delikatnym graniu, ewentualnie w jakimś psychodelicznym. Ogólnie ja jestem fanem jak najmocniej rozkręconych kostek, czyli wszystko na maksa, żeby ten dźwięk był taki najbardziej pokręcony. Tak zawsze ustawiałem flangera. Tutaj też tak spróbujemy. A jakie jest najlepsze połączenie dla każdej modulacji? Oczywiście należy połączyć ją z delayem.
Teraz czas na sprawdzenie opcji vibrato. Ja kiedyś miałem taką kostkę Vibe, ale ją dobrze wspominam, naprawdę przepięknie grała. To też była jakaś kopia brązowa, wyglądała jak, jak kubka taka. <laughs> Nie wiem, nawet chyba nie mam jeszcze żadnego zdjęcia. Dobra, sprawdźmy, jak u Iana się prezentuje opcja vibrato. I cóż wam mogę powiedzieć o efekcie? No, jest tak jak zwykle, wszystko jest zrobione na medal, wszystko jest w porządku, wszystko jest pięknie, ładnie i superancko. Uwielbiam efekty Iana i jestem mega, mega fanem, serdecznie polecam. Y jako że nie gram, nie używam za bardzo barw czystych, wolę, wolę zdecydowanie przesterowane, ale jeżeli już używam barw czystych i dodaję do nich modulację, to wykręcam je na maksa. Dla mnie zdecydowanym większym kosmosem jest vibrato i bardziej mi się podoba, tak jak chyba rozmawiałem z Ianem, vibrato nie dodaje kanału, nie jest, nie jest to miksowany sygnał czysty, tak jak w chorusie, więc to brzmi bardziej mocniej, głębiej, soczyściej i bardziej <laughs> rozstraja gitarę. To jest coś, co lubię, bo wiecie, że ja nie stroję ogólnie gitary, jak Kurt Cobain. Yy, tak. Efekt możecie oczywiście zamówić przez fanpage na dole, macie link do Iana, gdzieś tam wrzucę wam na końcu filmu też Patronite Iana, możecie sobie go spatronite'ować, dostajecie wtedy jakieś zakulisowe fotki, dostajecie informacje, bierzecie udział, możecie zdobyć jakiś jego efekt za, free, za friko, także fajnie wesprzeć jakąś polską inicjatywę gitarową i widzieć, jak to wszystko wygląda od kuchni, także serdecznie polecam, zamawiajcie, kupujcie, bo jest co, efekty są wyśmienite. No i tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapy w górę. Jeżeli nie, to dwie łapy w dół. A my widzimy się już niedługo. Adios.